To był wyrok N S A. W sprawie interpretacji pojęć takich jak komunizm, propagowanie komunizmu, sądy nie wykroczyły poza rozumienie tych pojęć wynikające z zapisów Konstytucji, Kodeksu Karnego, ustawy o I P N, ograniczenie dekomunizacji. Wynikało głównie z przyjętej bardzo wąskiej interpretacji pojęcia symbolizowania komunizmu, z kiepskich opinii I P N-u, źle napisanej ustawy, w której regulacje wchodziły w kompetencje samorządów, czyli przeprowadzenie tej operacji przy pomocy pałki. Warto wskazać na kilka typowych węzłowych zagadnień, które przy okazji wyrokowania w tych sprawach się pojawiały. Podzieliliśmy materiał w odniesieniu do dat, osób i organizacji. Nazwy nawiązujące do dat. Tutaj spory dotyczyły głównie rocznic wkroczenia żołnierzy Armii Czerwonej do danego miasta lub dnia dwudziestego drugiego lipca, symbolizujące ogłoszenie manifestu P K W N w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym i obchodzonego w P R L jako Narodowe Święto Odrodzenia Polski. W orzecznictwie sądów administracyjnych ugruntował się pogląd, że nazwa ulicy składająca się z oznaczenia dnia i miesiąca nie może być uznana za upamiętniającą komunizm, jeśli nie da się bezspornie ustalić, jakie ma czcić wydarzenie. I teraz tak. Eee, przyjęcie odmiennego poglądu, i teraz, przepraszam, wyrok N S A to jest teraz cytuję. Przyjęcie odmiennego poglądu w kwestii jednoznacznej konotacji daty dwudziestego drugiego lipca bez użycia kwantyfikatora rocznego, a, czyli bez roku, a prezentowanego przez organ nadzoru tak w skardze kasacyjnej, jak w rozstrzygnięciu nadzorczym, paradoksalnie prowadziłoby do efektu odmiennego niż zdaje się być deklarowanym w działaniu wojewody, a mający swe źródło w celach wynikających z norm ustawy o zakazie propagowania komunizmu. Oto gdyby akceptować podejście do stosowania artykułu pierwszego ustawy U Z P K, powołanie przez skarżący kasacyjnie organ, data wyrażona wyłącznie w ujęciu konkretnego dnia i miesiąca, dwudziestego drugiego lipca, na zawsze musiałaby być wykluczona jako nazwa ulicy, skoro miałaby być kwalifikowana jako przypisana do określonego wydarzenia historycznego, no i tak dalej. Więc tak jakby prowadziłoby to do absurdów wykluczenia na zawsze danej daty. I dalej następne. Wyrok N S A z dwa tysiące osiemnastego. W rozpoznawanej sprawie nazwa ulicy osiemnastego stycznia w Wieluniu nie zawiera w swej treści roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego, a poza tym nie zbadano intencji, jakie przyświecały twórcom tej nazwy, czy wiązały się, czy wiązały się one właśnie z uczczeniem Armii Czerwonej w Wieluniu. Tym samym nie można w tych okolicznościach skutecznie zarzucić sądowi pierwszej instancji, iż wadliwie zinterpretował przepis ustawy o zakazie propagowania komunizmu. Daj proszę następne. Wyrok W S A Data ta ma również, na co trafnie zwróciła uwagę skarżąca, niebagatelne znaczenie dla upamiętnienia tworzenia się na tym terenie polskiej administracji, której przed wojną nie było, a jeżeli tak, to oczywistym jest, że jej symbolika odwołuje się do wydarzeń historycznych, które mają istotne znaczenie dla świadomości mieszkańców, w szczególności gdy, jak w badanej sprawie, odnosi się do tworzenia zrębów polskiej państwowości na terenach, które przed drugiego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego znajdowały się poza granicami Rzeczypospolitej Polskiej. Rady gminy podejmowały czasami uchwały, w których zmieniały uzasadnienie i wydarzenia historyczne odnoszące się do dat, które pozostawały bez zmian. I tak ulica dwudziestego dziewiątego stycznia w jednym z miast nie była już dniem wkroczenia Armii Czerwonej, upamiętniała dzień, gdy Stany Zjednoczone jako pierwszy kraj na świecie uznał niepodległość Polski. Ulica, tak. Ulica dwudziestego ósmego stycznia zaczęła upamięt-, y, y, zaczęła upamiętniać Konfederację Warszawską z tysiąc pięćset siedemdziesiątego trzeciego roku, gwarantującą Polsce wolność wyznania i tolerancję religijną. siedemnastego stycznia miała uczcić koronację Jana drugiego Kazimierza Wazy z tysiąc sześćset czterdziestego dziewiątego. dwudziestego drugiego lipca odwoływała się teraz do święta Marii Magdaleny lub Konstytucji Księstwa Warszawskiego z tysiąc osiemset siódmego. dziesiątego marca miała w jednej z gmin upamiętniać wyzwolenie spod stu siedemdziesięciotrzyletniego germańskiego panowania. Czasami przybierało ono formy kabaretowe, choć było skuteczne, czyli zostawała nazwa. I teraz daj. Dzięki. Wyrok N S A z osiemnastego roku.